Pogadać, pogadać możecie do chińskiego radia, robię was w sekundę albo w kwadrans. Wyciągam sobie nóż i pałkę, wyciągam sobie kosę, kroję was i wszystko jasne, więc teraz na zajawce to podkręcam tak naprawdę, wjeżdżam, mam tu prywatną jazdę. Ej, teraz chwila, moment, łapię oddech, wszystko będzie dobrze, nie chodzi mi o pieniądze. Ty jesteś tu, a ja jestem tam, ty to kumasz tak, więc dalej napierdalalam się nie poddam, więc w muzykę gram, napierdalam, leci teraz w hejterów granat. Ej, chwila, luzu, radość, wjeżdżam tu nigdy, ziom nie kulawo. Ej, wyjebane szmerki, bajerki, co jest kurwa, wy frajerki, gaszę was jak kiepa, na nic nie narzekam. Gaszę was jak kiepa, na nic nie narzekam. Czas ucieka, chcę zegarek, nie Rolexa, bo mam na to kurwa wyjebane. Teraz to refreny jak złoto, wjeżdżam jak srebro, no co, co? Teraz wjeżdżam sobie jak złoto, teraz wjeżdżam jak srebro, co, co? Teraz płynę jak potrafię, gęstym rymem, rytmem, oczywiście jak rytmik. Ej, a ziomów jest do piątki, bardzo dużo i to tak, styl niepodły. Nie jestem w kurwę toksyczny, wyleczyłem się z gówna i chamstwa. Miażdżę was, robicie basta. Możesz mi z kanapkiem zrób ta pasta. Zrób mi kanapeczki. Zrób mi pyszne kanapeczki. Dupy tańczą, gdzie jest pleksi. Wyjebane mamy tu na Brexit. Nie nawiniecie, bo nie potraficie, nie wiecie, jak się to robi. Robię was jak chcę. Robię was jak chcę. Czasami siada nawet O C B. O C B. O C B. Zawsze rymy siadają konkret. Rower, a nie fury, nie Land Rover, pierdolę wasze bzdury. Ej, mógłbym pierdolić od rzeczy, mógłbyś nie zaprzeczyć, powiesz, że kretyn. Ej, syczki i syczki. Widzę, jak ją upinają te leginsy. Widzę, ona nie jest boska, ona ma z siebie za bożka. Sprawa prosta. Wypad. Wolę być sam niż się martwić razy dwa.